Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam Was w The Sims 3. No i dzisiaj mamy dość kluczowy odcinek, ponieważ rodzi nam się dzidzia, czyli kolejne nubu w naszej dość sporej już rodzinie, także zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i lecimy. Wiem, że w poprzednim tygodniu nie było odcinka, ale pisałam Wam zresztą dlaczego, powody i tak dalej, posty, więc jeżeli wchodzicie na kanał i szukacie kolejnego odcinka, to zawsze zajrzyjcie do zakładki posty, bo ja tam raczej Was informuję na bieżąco, o co chodzi, czemu nie ma filmu i kiedy ewentualnie będzie, więc jeżeli coś się nie pojawia, to właśnie zapraszam Was tam. A teraz słuchajcie, jedziemy do szpitala, jestem ciekawa bardzo, co nam się urodzi. Tak, no ale zanim pojedziemy do szpitala, to może już tak Wam pokażę pokrótce pokój, który w ogóle dzisiaj zauważyłam, że strasznie mi się przecina trójka, nie wiem dlaczego. No ale może zaraz to przejdzie. I teraz tak, mamy pokój tutaj. No jeszcze nie wiemy, co się urodzi tak naprawdę, czy to będzie chłopiec, czy dziewczynka. No ale dałam taki pokoik, dałam łóżko, tutaj przewijak, jakieś zabawki, fotelik. Tutaj taki kojec, w którym właśnie można włożyć sobie małe dziecko i ono się tu bawi. Tak samo kupiłam na storze chodziki. Myślałam, że mama, gdzieś mi się straciły, więc tutaj mamy chodzik, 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 chodzik. No i co? Jeszcze wózek będzie trzeba kupić też właśnie, wózek. A to taka mata, ale to dla właśnie dla niemowlęcia. No dobra, słuchajcie, myślę, że trzeba pojechać do szpitala szybciutko. Zobaczymy, co tam się nam narodzi. No jestem ciekawa, będzie chłopiec czy dziewczynka. No dawaj, Boni, dawaj. W poprzednim pokoleniu no była zdecydowana przewaga chłopców. Ciekawe właśnie jak tutaj. Bonnie była chyba czwartym dzieckiem, tak? I dopiero za czwartym razem nam urodziła się dziewczyna. No zobaczymy. Ona sama, słuchajcie, swoim <laughs> samochodem do szpitala. A ty co? A ty idziesz spać, tak? Po prostu sobie idziesz spać. Mhm, dobrze. Ale żonę to już całować chcesz. No, pięknie, <laughs> słuchajcie. Dobra, no zobaczymy, co nam się nam urodzi. Właśnie zapomniałam wam napisać, że powiedzieć, żebyście wypisali imiona, propozycje. No ale nic, zaraz nam coś się po prostu wylosuje. Dziewczynka! Wow! Dobra, nazwiemy ją, słuchajcie, mamy Bonnie. No może nie Nina, czyli nie imię aktorki, a imię bohaterki, czyli Elena. Słuchajcie, będziemy mieć tutaj prawdziwe pamiętniki wampirów. <laughs> Dobra, i ja zawsze, jak wiecie albo nie, ja losuję cechy. Chociaż w sumie tu by przydałoby się, chociaż nie wiem, czy to będzie nasza dziedziczka, ale przydałoby się, bo kolejnym dodatkiem, który będziemy ogrywać, to będzie dodatek zwierzaki, więc przydałoby się coś właśnie z tego dodatku, żeby jej dać.
Jako, wiecie, jako cechę, żeby właśnie jak już nią ogrywać, to ogrywać po prostu już od rana, znaczy od początku dawać jej, tylko tutaj jeszcze chyba nie ma nic takiego. Dobra, to wylosujemy, co słuchajcie, raz, dwa, trzy. Artystka i spostrzegawcza. No dobra, później się daje jakąś taką cechę typu koniarz, czy wyściskać simkę Elena, urządzić przyjęcie domowe. O, jaka słodziutka nasza Elenka. I ma rękawiczki, no nieważne. Właśnie później będziemy, jak już będzie starsza, będziemy jej dawać ten. Będziemy jej dawać po prostu cechy, które są z dodatku psy i koty, zwierzaki. Bo kolejnym dodatkiem właśnie, który będziemy ogrywać, będą zwierzaki, więc będziemy się przeprowadzać do Appaloosa Place. Dobra, chodź, zapłać ty ziomek ten, a ty... Miałam nosa, słuchajcie, że będzie dziewczynka. Włóż ją do kojca, albo nie, najpierw ją nakarm, bo patrzę, że ona jest już głodna, więc nakarm ją, tutaj jej daj, czekaj, daj butelkę, o. O Jezu, widzicie, tak mi coś tutaj się ta kamera blokuje i tak to wszystko się... I później włóż Elenę do kojca. I myślę, że możesz iść sobie dospać, bo wy się żeście nie wyspali koniec końców tak naprawdę. Więc sobie idźcie, dośpijcie sobie po prostu ten chwil. Zdobywa urodzenie dziecka. No świetnie, świetnie, świetnie. Dziecko w drodze, no ekstra. Dobra, czyli teraz jednak chciałam kupić różowy chodzik, więc mogę teraz wymienić to na chodzik różowy, bo reszta pokoiku jest ok. Ale chciałam właśnie kupić różowy chodzik, bo jest też różowy, patrzcie jaki ekstra. O. I wtedy nie trzeba, Sim nie musi uczyć chodzić tego maleństwa, tylko właśnie w tym chodziku się uczą chodzić dzieci. Także to jest ekstra. I w ogóle, że tego dalej, że było, chodziki były w The Sims 3. O, chorzy są. Chodziki były w The Sims 3, a w czwórce nadal nie ma. Tak samo wózków też nadal nie ma. O właśnie, wózek sobie kupmy też. I wózek to chyba będzie w zajęciach poza domem. Tak mi się wydaje, czekajcie. O, jest taka spacerówka. A my kupimy chyba sobie taki bardziej wypasiony ten, co? O, jest tutaj. Ten. Są co prawda tylko dwa rodzaje jakby, nie? Ale są. <laughs> No i dobra, no co robimy? Co robimy? Lecimy, lecimy z prezentami od was, także przyjmuję od was prezenciki, proszę bardzo. Uuu, 300 simoleonów! Przyda się po tym remoncie, słuchajcie, po tym remoncie nam się przyda. I napiszemy Poczekajcie, bo ja nie widzę klawiatury, <laughs> czekajcie. Pozdrowienia od Eleny. Niech ten, kto dostanie dzisiaj prezent, się zastanawia, kto to jest Elena. Buziaczki. O, dostaliśmy lampę, świetnie. Prezent niespodziankę wyślemy też. Pozdrowienia od Eleny, dobra, okej, Majcia. Pozdrowionka całej rodzinki Humming, o, to też pozdrawiamy. Słuchaj, damy luksusowy pakiet, proszę bardzo. I to będzie już 3. Tutaj, tak po kolei lecimy dzisiaj. Dobra, prezent niespodzianka, proszę bardzo. 4 i teraz ostatnia osoba. O, proszę bardzo. Eliksir korektor osobowości, dobra. Prezent niespodzianka. Pozdrawiamy, o, dzięki bardzo. I dziękuję za wszystkie prezenciki, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i przypominam, że możecie zapraszać mnie na storze właśnie, żebyśmy sobie mogli takie prezenciki między sobą wysyłać. Dobra, weź nie ćwicz polowania, tylko chodź tutaj do niej i weź się, nie błagaj o jedzenie. A co ty idziesz w ogóle? Co ty masz tutaj laptopa pod pachą? Będziesz grała w szachy? Nie. Kot ma słabe kontakty, więc musi cię powąchać. Oznakuje cię i powącha, chodź. O. <gasps> Coś się nie ten. Nie chcę, żeby cię oznakował, a ty wredoto. No to powąchaj go 2 razy, znaczy ją. <laughs> Dobra. Czekajcie, ona ogólnie to musi... Co musi? Co musi? Co musi? Nic nie musi, ona musi skanować te dzieła sztuki. Czekajcie, damy jej może do wyposażenia ten wózek. Jest ta malutka tutaj, czy ona coś potrzebuje? Towarzystwo potrzebuje nasza Elenka. Dobra, to chodź tutaj. O, możesz jej zmienić pieluszkę, bawić się wspólnie. Tutaj możemy, patrzcie, wykąpać. Także może wykąpmy ją. No już, już, dobra, chodź tutaj właśnie do niej. Chodź ją tutaj ogarnij, troszeczkę powiesz. O, dobrze, właśnie udało ci się adoptować, co? Nie. Zwierzaka domowego? Już ja dawno żeśmy... Budziu, budziu, bu. <laughs> Jeżeli o ten kocyczek chodzi, którym ona jest obwinięta, to też są jakieś mody, słuchajcie. O, patrzcie, i po kąpieli. <laughs> Po kąpieli, dobra. I możemy ją tu położyć? Czekajcie. Na tą matę? Połóż dziecko na... Możemy.
Oh, Vuchibala.
Coś tu się zbagowało ewidentnie. Elenka nam się coś tu... <laughs> Coś jej kocyk, wiecie. Zbagował się. O, i ona sobie tak leży tutaj na tej macie. To taka mata trochę jak ta mata, co teraz mamy w The Sims 4, nie? Oj, patrzcie, jej się wszystkie te do góry lecą, jak ona leży na tej macie. I głód, i pęcherz, i energia. Śmiesznie. Aha, a ty co robisz? Ty czytasz. A weź sobie zeskanuj dzieła sztuki. Zeskanuj dzieło sztuki, o. Tak, i sobie tutaj kontynuuj malowanie. A ty kiedy idziesz do roboty w ogóle? Za 3 dni dopiero, kurczę. W ogóle za 2 dni jest Dzień Grozy. Trzeba będzie zrobić, słuchajcie, tutaj udekorować nam domek na Dzień Grozy.
Żeby było fajnie i ładnie. A nasz tutaj Mahmud jest w pracy. Chyba dzisiaj dostanie w ogóle awans. Więc bardzo dobrze, słuchajcie, bardzo dobrze. Kto do nas wydzwania tak cały czas? Cały czas ktoś do niej dzwoni, ja nie wiem. Dobra. O, czyżby będziesz, nasz kot może już iść na polowanie? Zaczaj się na ofiarę, może. O, elegancko. Wspaniale, wręcz wspaniale, bo koty łapią różności i potem sprzedajemy i mamy za to hajs dodatkowy. O, i mamy awans! Dobrze, ratownik. Świetnie, słuchaj, świetnie. Dobra, wracaj do domu. Ty chcesz żyć w luksusie, więc zarabiaj hajs, bo <laughs> jak chcesz żyć w luksusie, to zarabiaj hajs, nie? Właśnie urodziła mi od Ferdynand Kot, której właścicielką jest Bonnie Marlowe. Jaka Bonnie Marlowe? Jawari. Mamy tylko Zuzię. Jaki Ferdynand Kot? Jaki Ferdynand Kot? Nie mamy żadnego kota Ferdynanda. O co chodzi? A możemy się zaprzyjaźnić z Hawrejem, no. 5. poziom chcesz mieć. Jaki Ferdynand Kot? My <laughs> nie posiadamy takiego kota, proszę nas tutaj nie wprowadzać w błąd. Dobra. Ty się chcesz zdrzemnąć, ale wiesz co? Weź troszeczkę tą właśnie naszą, swoją córkę. <laughs> Nie idź na razie spać, tylko weź tą swoją córkę stąd. Wyściskaj ją. O, się naprawił kocyczek już ten. No właśnie. Wyściskaj Elenkę, wyściskaj. No jaka słodka, patrzcie, jaka słodka. I właśnie włóż ją do kojca. O, włóż ją do kojca. O, proszę bardzo. Wykąp się i idź spać. Taki miałeś ciężki dyżur, co? Ciężki dyżur, bo żeś się jeszcze się żeś nie wyspał, przez to, że właśnie był nocny poród. O, zdobyła cechę łowca, Zuzia nie złapała. Zuzia złapie, w końcu złapie, słuchajcie. W końcu złapie. Tak zauważyłam, że The Sims 3 w sumie to długo trwa malowanie tych obrazów. Ofertę wykupienia blogu Bonnie. Bonnie składa ofertę wykupienia blogu Bonnie i studia. O co tu chodzi? Jakieś dziwne rzeczy się tu dzieją. Właśnie, ja znowu zapomniałam, że Bonnie ma blog. Czekajcie. Sieci społeczne, aplikacja blogu. Coś trzeba dodać posty, że urodziliśmy dziecko. Matko jedyna. Sieci społeczne, aplikacja blogu. I znowu. I jeszcze jeden post. I dlatego nigdy nie powinno się próbować triumfalny awans. Dobrze, kolejny. Dobrze. To już nam tak mało brakuje, słuchajcie, do tego awansu i do tego, żeby właśnie, znaczy do awansu, do tego, żeby mieć ten pięciogwiazdkowy blok, że już trzeba, wiecie, wypisywać te.
O, 350 za urlop. Czytelnicy, które pisze więcej. Ma trzy... No dobrze. Zuzia coś złapała. O, Zuzia coś złapała. Takiego jakiegoś ziomka, dobrze. O, dobrze, bo później jak właśnie na przykład Elena dorośnie i będzie chciała mieć sobie na przykład jakiegoś zwierzaka, to jej wsadzimy coś do akwarium, czy do tego terrarium, czy do czegoś. Dobra, chodź, zjedz sobie te naleśniki i pójdziesz spać. No i no nie wiem, tak się zastanawiam właśnie. Ja myślę, że na pewno Bonnie będzie chciała, <laughs> żeby Elena miała rodzeństwo, nie? No sama ona ma 5 rodzeństwa, to dobrze by było, żeby jej córka też miała jakieś, chociaż jeszcze jedno rodzeństwo, w sensie jeszcze jedno dziecko, żeby mieli. Myślę, że będę chciała. Ale to chyba poczekamy, aż właśnie Elena stanie się toddlerkiem i tak wiecie, że będzie miała być prawie dzieckiem w wieku szkolnym, to może wtedy oni się postarają, żeby trochę taka była między nimi, wiecie, różnica wieku. Tak myślę, że tak zrobimy. Dobra, mamy ranek, już tutaj powstawali i w ogóle tutaj, o, patrzcie, jaki ten Mahmud ma strój do pracy. Dobra, a my damy aplikacja blogu, ze 2 posty trzeba dodać właśnie, bo przez te rodzinne życie, słuchajcie, ja zapominam, że ona ma jeszcze bloga. Na studiach jakoś tak było łatwiej <laughs> pamiętać o tym. Dobra. Okej, ma 18 więcej. Dobrze, dobrze, dobrze. Okej, młoda tutaj leży sobie i ona, słuchajcie, ma urodziny, także w czwartek będzie wypadało, że ona będzie miała urodziny, czyli w ten dzień grozy. Więc w następnym odcinku, słuchajcie, zorganizujemy jej urodzinki i właśnie w dniu grozy, więc może zrobimy to jako ten. A może się przejdziemy z nią na spacerek? Idź na spacer z Elena. Mają podwójne nazwisko. I właśnie zrobimy urodziny i zrobimy może bal przebierańców czy coś, albo po prostu urodziny w dzień grozy. Więc na następny odcinek ja tutaj... Ojej, ojej, ojej. <laughs> Troszkę tutaj nam się coś baguje. Aha, okej, czekajcie. Ten kocyk, w który ona jest zawinięta. Tak nam da, ale patrzcie, jak to wygląda, no. Czy to nie jest urocze? Gdyby nie to, że ona, wiecie... Patrzcie. O, już festiwal jesieni przybiegł do miasta. O, Lukas gdzieś tu jest. Nie możemy z młodą sobie zrobić. Nie możemy sobie z młodą zrobić zdjęcia. A jest Lukas tutaj, no. Chodź, powitaj go. Chodźcie. Razem. Czy weźmiesz ją na ręce? Tak. A nie, wózek ją wsadziła. O, patrzcie. I sobie idzie na festiwal z nią? Dobra. No i ekstra. Szkoda tylko, że się ten baguje coś przez to, że... Czy ty dzisiaj idziesz do pracy? Nie. No, jeszcze nie.
Kurczę, ja bym chciała, żeby oni właśnie sobie trochę te relacje poprawili, te rodzeństwo, bo... O, duchy! Popraw humor, bo oni w sumie mają słaby kontakt, więc fajnie by było, żeby mieli lepszy. Ja bym chciała też, żeby właśnie nasza... Ja muszę przerobić, słuchajcie, naszą Madison i bym chciała właśnie, żeby ona z Madison takie zrobiły się też przyjaciółkami. No wiadomo, teraz były te studia, teraz dziecko i małżeństwo i tak dalej, nie było czasu, ale teraz jak już wiecie, trochę się tak uspokoiło to wszystko, więc fajnie by było, jakby oni zaczęli trochę te relacje poprawiać, nie?
Azini Wen.
Czemu nie? Ale właśnie fajnie, żeby z Madison ona się zaprzyjaźniła, jako wiecie, siostra jej. Popraw humor. O.
Zini Hartuni Ban Ivano Lachi.
Oj, przynudzasz go trochę chyba. <laughs> Zanudzasz. No dobra, brat. Dobra, no możemy wrócić sobie do domu. Mały spacer. O Jezu, Jezu, jak tutaj się to kraszuje przez tą kołderkę. No ale nic. Wracamy do domu. O, jeszcze ktoś do nas dzwoni. Fajna okazja nam się trafiła, żeby wybrać miejsce i stworzyć dzieło sztuki ulicznej. Więc myślę, że to zrobimy, tylko jak wróci ojciec <laughs> z roboty, ale my musimy jeszcze poćwiczyć. Patrzę, że mamy te, przecież przed ciążą wzięliśmy to zadanie, żeby ćwiczyć przez 4 godziny i stać się tym, żeby mieć punkt osobistości, więc sobie to dobijemy do tych 4 godzin, o. Dobra, tak jakieś dziwnie liczy, 3 godziny 84 minuty, czy o co chodzi? Dobra, udało się. I ty chcesz mieć 4. poziom umiejętności sportowych. Możemy ci to zrobić, bo ci to ładnie idzie, te sportowe zajęcia i tak ładnie ona sobie chudnie. Dobra, już starczy. Chodź sobie coś tutaj zjesz. Co tutaj mamy jeszcze zrobionego? Rybę. Możesz sobie zjeść tą rybę, bo jakby do kuchni się nie dotykamy. To już jest Mahmuda ten. Mahmuda działka. No i brakuje towarzystwa. Dobra, zjedz sobie tą rybkę i tutaj z małą się pobawi. W ogóle ona jest bardzo... Elena jest bardzo wymagającym dzieckiem. Patrzę, ona cały czas płacze, cały czas czegoś jej brakuje. A czy kot może mieć jakąś interakcję z nią? Nie. Dobra. O, Mahmud skończył, dobrze. Co ty masz? Logika i ten. Dobra, wracaj do domu sobie. Wracaj, wracaj. O, masz pełną zabawę. Znaczy zabawę masz ciężką. Dobra, to wiesz co? Pobaw się z małą. O właśnie, ty się pobaw z dzieckiem. Weź, baw się wspólnie z nią. Ty zostaw, ty zostaw. Co to w ogóle? Reaguj na przedstawiony obiad. O Jezu, on wyjął tutaj z... <laughs> Dobra, baw się. Baw się z dzieckiem ty, a my pojedziemy tą sztukę uliczną zrobić. Pobaw się z malutką. Pobaw się z nią chwilę i wyściskaj ją. Tak, i włóż ją do kojca.
No a ty? Ty się ubierz, bo ty masz sportowe ubranie, więc się ubierz. Na co dzień muszę też... O, ona chce bara, proszę, jaka tutaj. I pojedziemy sobie właśnie do miasta z powrotem i namalujemy gdzieś tam tą sztukę uliczną. Dobrze, tak jak nas proszą, tak też zrobimy. Dobra. Ojeju, ojeju, ojeju. Dobra. O, już jest zimno. Jak się ubierają w te stroje zimowe, to już jest zimno. Muszę ich przebrać, bo oni mają te letnie ubrania. No i dobra, i musimy zrobić sztukę uliczną. Namaluj mural chodnikowy, średni mural. O, tu na samym środku. O, wyciąć dynię byś chciała. A nie mamy. Urządzić przyjęcie? Nie, no to wyrzeźbić dynię. Super pomysł. Gdzie ty jesteś? A, tu jesteś, dobra. Rób ten mural. O, i dostaliśmy za to 1000 simoleonów. Za tą, dobra. To jeszcze raz napiszemy sobie jakieś te posty ze dwa. 1700 mamy widzów, już widzów na blogu czytelników. Ciekawe, ilu trzeba mieć, żeby zdobyć te kolejne półgwiazdki. No dobra. I co tutaj pęcherz, higiena? Dobra, no to wracaj do domu, wracaj do domu. No i dobra, słuchajcie, mamy to. Także ona idzie spać, bo jest zmęczona już. Kot nam na blacie śpi w kuchni. Kot przez to, że się zauczył polowania, przynosi różne dziwne rzeczy do domu, no ale nieważne. Dobra, słuchajcie, ja myślę, że będę kończyć ten odcinek. No mamy Elenę, mamy kolejną dziedziczkę, powiedzmy. No ale ja myślę, że i tak trzeba będzie zrobić jeszcze jedno dziecko, żeby właśnie miała Elena rodzeństwo, bo myślę, że Bonnie jako właśnie taka z wielodzietnej rodziny chciałaby, żeby jej córka miała właśnie rodzeństwo. No i co, także w następnym odcinku robimy imprezkę, bo będzie Dzień Grozy. I przy okazji zrobimy Eleny urodziny, będzie ona już toddlerkiem i właśnie myślę, że jak ona już będzie dzieckiem w wieku szkolnym, to wtedy dopiero postaramy się o kolejne dziecko, żeby też na chwilę nasza chociaż Bonnie wróciła do pracy, no bo też awans fajnie jakby zaczęła dostawać, no bo tutaj chciałabym, żeby ona jednak osiągnęła szczyt tej kariery przez to pokolenie. No i co? Dzięki wam serdecznie za oglądanie, łapka w górę, jak wam się podobało, subskrybujcie kanał i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!